Na Antarktydzie grupa naukowców wierci w lodzie, aby pobrać próbki rdzenia. Gdy wiertło schodzi w dół, lód zaczyna pękać pod ich obozem i wkrótce wiertło zaczyna tonąć. Jason również prawie wpada do dziury, ale Jack i Frank łapią go w samą porę. Następnie Jack ryzykuje przeskoczenie przez szczelinę, aby pobrać próbki, a kiedy odskakuje, lód pęka pod jego stopami i spada. Na szczęście udaje mu się użyć siekiery, aby się utrzymać, a jego przyjaciele wnoszą go z powrotem, aby zobaczyć, jak pęka cała półka lodowa. Jakiś czas później Jack uczestniczy w konferencji ONZ na temat globalnego ocieplenia w New Delhi, aby powiedzieć wszystkim światowym przywódcom, że Ziemia przejdzie przez nową epokę lodowcową, która zamrozi wszystko na planecie. Kiedy politycy pytają, ile czasu pozostało, Jack wyjaśnia, że może to potrwać kilka stuleci, ale jeśli wkrótce nie przestaną używać paliw kopalnych, ich wnuki będą musiały stawić czoła konsekwencjom. Niestety politycy zwracają uwagę, że będzie to kosztować dużo pieniędzy i nazywają przemówienie Jacka sensacyjnymi twierdzeniami. Na zewnątrz budynku ludzie protestują przeciwko zmianom klimatycznym, a reporter komentuje opady śniegu, które nigdy wcześniej nie miały miejsca w tej okolicy i wprowadzają miasto w chaos. Po konferencji Jack spotyka Terego, który pracuje dla Krajowej Administracji Oceanicznej i Atmosferycznej. Terry zgadza się z uwagami Jacka i razem wyjeżdżają, aby podzielić się teoriami. Kilka dni później w stacji monitorującej Terego w Szkocji pracownik zauważa, że boja wykazuje ogromny spadek temperatury, ale jego współpracownik uważa, że musiała ją przewrócić silna fala. Kiedy Terry wraca, nie mówią mu o tym. W Japonii wydaje się, że to zwykły deszczowy dzień, gdy nagle z nieba zaczynają spadać ogromne gradowe kamienie, niszcząc pojazdy i budynki, a nawet zabijając kilka osób. W USA doniesienia o huraganie Noulani zaskoczyły ekspertów od pogody. Jest to najsilniejszy huragan w historii, który zabija setki ludzi. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej astronauci są zszokowani, gdy zauważają niezwykłe gigantyczne burze formujące się na ziemskim niebie. Tymczasem syn Jacka, Sam, leci do Nowego Jorku ze swoim przyjacielem Brianem i jego sympatią Laurą. Sam boi się latać i denerwuje się jeszcze bardziej, gdy samolot wlatuje w ogromną burzę, która powoduje, że się trzęsie. Nagle pilot ogłasza, że przejdą przez turbulencję, więc wszyscy zapinają pasy i trzymają się mocno, gdy trzęsienie się nasila, a torby zaczynają spadać z półek. Na szczęście nie trwa to długo i Sam zdaje sobie sprawę, że trzyma Laurę za rękę, więc musi ją puścić. Kiedy docierają do Nowego Jorku, są zaskoczeni, widząc dużą grupę ptaków lecących na zachód, prawie tak, jakby przed czymś uciekały. W rzeczywistości zwierzęta na farmach i w ogrodach zoologicznych również zachowują się dziwnie, jakby się bały. Sam i jego przyjaciele idą na zawody i radzą sobie całkiem nieźle, ale Sam nie może nie zauważyć, że chłopak z innej szkoły o imieniu JD ciągle flirtuje z Laurą.
Później w stacji monitorującej Terry w końcu zauważa boję rejestrującą spadek temperatury oceanu. Pracownik mówi mu, co widział poprzedniego dnia, ale wkrótce odkrywają, że wiele boi wysyła ten sam raport, co oznacza, że nie jest to usterka. Terry postanawia zadzwonić do Jacka i powiedzieć mu, że zgodnie z jego teorią, zjawisko zachodzi z ogromną prędkością, co nie miało miejsca od ostatniej epoki lodowcowej 10 tysięcy lat temu. Jedynym modelem prognostycznym zdolnym do wykreślenia takiego scenariusza jest model Jacka. Podczas gdy wiadomości informują, że huragan Noulani się pogarsza, a straż zamknęła plażę, technik w centrum monitorowania pogody w Kalifornii zamiast pracować, jest zajęty swoją dziewczyną. Nagle słyszy hałas i zaczyna się bać, ale okazuje się, że to dozorca. W tym momencie dzwoni telefon i technik otrzymuje telefon alarmowy od reportera z Los Angeles, który ujawnia, że pada grad wielkości piłek golfowych. Technik sprawdza telewizor i dowiaduje się, że w Los Angeles zaczyna formować się tornado, więc dzwoni do swojego szefa, aby go ostrzec. Mężczyzna wychodzi na zewnątrz i odkrywa, że tornado jest większe niż przeciętnie. Wracając do Jacka, on i jego współpracownicy oglądają relacje z helikopterów informacyjnych, które filmują, jak kilka tornad formuje się bardzo szybko wokół Los Angeles i niszczy wszystko na swojej drodze. Ludzie panikują i próbują uciec, ale nawet duże pojazdy są zdmuchiwane, a wkrótce budynki również zaczynają się rozpadać. Centrum monitorowania pogody również zostaje trafione i ledwo udaje mu się stanąć na zgliszczach. Wkrótce prezydent nakazuje zawieszenie całego ruchu lotniczego, ale dwa samoloty nie wracają na czas i rozbijają się na środkowym zachodzie. W Biurze Zmian Globalnych w Waszyngtonie odbywa się nadzwyczajne spotkanie, podczas którego przekazywane są doniesienia o dziwnych i gwałtownych zjawiskach pogodowych z całego świata. Dzięki potwierdzeniu Terry'ego Jack może wyjaśnić, że dzieje się tak z powodu prądów północnoatlantyckich, na które wpływa lód polarny topniejący z powodu globalnego ocieplenia. Wspomina również, że to się dopiero zaczęło i wkrótce będzie tylko gorzej. Jednak zmiana klimatu jest nadal teorią, więc szef Jacka daje mu 48 godzin na znalezienie dowodu, aby wysłać go do rządu. Z pomocą Franka, Jasona i Janet, meteorologa NASA, Jack zaczyna ciężko pracować nad napisaniem dobrego raportu do tego stopnia, że nie śpi przez 24 godziny. Kiedy w końcu robi sobie przerwę, jego zespołowi udaje się dokończyć pewne obliczenia i odkrywają, że zostało tylko 6 do 8 tygodni, zanim nowa epoka lodowcowa uderzy w Ziemię. Następnego dnia Jack otrzymuje telefon od Sama, który wyjaśnia, że utknął w Nowym Jorku, ponieważ niekończący się deszcz zalewa miasto i spowodował wiele zamknięć. Po rozłączeniu się odkrywa, że JD oferuje swojej grupie pobyt w swoim eleganckim apartamencie. Podczas gdy zła pogoda wciąż nie dotarła do Waszyngtonu, ludzie już panikują i napadają na supermarkety.
Jack spotyka się z wiceprezydentem i mówi mu, że sytuacja jest krytyczna, więc powinni rozpocząć ewakuację, ale wiceprezydent go ignoruje. Tymczasem w północnej Europie śnieg pada z szaloną prędkością przez ostatnie 24 godziny i nie ma oznak zatrzymania. Zespół poszukiwawczo-ratowniczy zostaje wysłany, aby odzyskać rodzinę królewską, ale helikoptery mają zerową widoczność i kończą lot w oku burzy. Wkrótce przyrządy i łopaty helikopterów zaczynają pokrywać się lodem, powodując ich upadek i katastrofę. Tylko jednemu pilotowi udaje się przeżyć, ale gdy tylko wygląda na zewnątrz, umiera z powodu mrozu. Terry słyszy o tym incydencie i wysyła poufne dane do Jacka, ponieważ ma on potężniejszy komputer do ich analizy. W ten sposób odkrywają huragan formujący się nad lądem, co nie powinno się zdarzyć. W Nowym Jorku pada już od 3 dni i wszystkie pociągi zostały zawieszone, a woda wylewa się teraz z ulicznych studzienek. W Kanadzie ocean podniósł się o 25 stóp w ciągu kilku sekund i spowodował również straszne burze. W rzeczywistości istnieją doniesienia o tropikalnym huraganie. Sam i jego przyjaciele widzą te doniesienia w telewizji tuż przed przerwą w dostawie prądu, a JD ogłasza, że chce odebrać brata, więc oferuje grupie podwiezienie. Kiedy wychodzą z budynku, widzą, że miasto jest w absolutnym chaosie, a powódź rośnie. Co gorsza, pracownicy lokalnego zoo odkrywają, że wilki uciekły. Wiele osób spieszy się, by ukryć się w Bibliotece Narodowej, chociaż bezdomny mężczyzna nie może wejść do środka ze względu na swojego psa. Pojazdy nie mogą się już poruszać z powodu wody, a wiele osób utknęło w swoich samochodach. Grupa sama również zaczyna biec w kierunku biblioteki, ale Laura zostaje z tyłu, aby pomóc rodzinie w samochodzie, doznając przy tym kontuzji nogi. Nagle znikąd pojawia się ogromne tsunami, które uderza w Statuę Wolności, a następnie powoli pochłania miasto, zabijając tysiące ludzi. Sam biegnie z powrotem na ulicę, aby złapać Laurę i zabrać ją do biblioteki, zanim fala pokryje okolice i dostanie się również na pierwsze piętro biblioteki. Chwilę później Jack kończy swoje obliczenia i dzwoni do Terego, aby poinformować go, że powietrze opada zbyt szybko, tworząc burze w Kanadzie, Szkocji i na Syberii, które stają się coraz większe i wkrótce dotrą do innych obszarów. Ich szacunki mówiące o 6 tygodniach były błędne, rozpoczęcie nowej epoki lodowcowej zajmie tylko 48 godzin. Nie mogą nic zrobić, aby to powstrzymać, mogą tylko próbować ratować życie. W tym momencie Jack otrzymuje ostrzeżenie o tym, co dzieje się w Nowym Jorku i pędzi na spotkanie z żoną Lucy. W Nowym Jorku wszyscy ocaleni, w tym pies, próbują wygodnie ułożyć się w bibliotece. Nikt nie ma zasięgu na swoich telefonach, więc Sam szuka budki telefonicznej. W końcu schodzi na zalane piętro, aby ją znaleźć i natychmiast dzwoni do rodziców, aby powiedzieć im, że nic mu nie jest.
Jack informuje go o tym, co się dzieje, prosząc syna, aby pozostał w środku, ponieważ burza będzie się nasilać, a wszyscy na zewnątrz umrą z powodu mrozu. Woda na piętrze podnosi się z każdą sekundą i powódź sięga sufitu, kończąc połączenie. Przez chwilę Laura myśli, że Sam utonął, ale na szczęście udaje mu się wypłynąć. Następnie Laura szuka suchych ubrań dla Sama i przytula go, aby podzielić się ciepłem swojego ciała. Chwilę później wszyscy zaczynają słyszeć dziwny hałas, a kiedy wyglądają na zewnątrz, są zszokowani, widząc statek towarowy płynący przez zalane ulice, miażdżąc pojazdy pod nim. W międzyczasie Jack postanawia udać się do Nowego Jorku, aby uratować syna bez względu na niebezpieczeństwo. Jego szef wie, że nie może go powstrzymać, ale najpierw prosi go, aby ponownie spróbował z rządem, ponieważ tym razem mają spotkanie z samym prezydentem. Podczas spotkania Jack dokonuje imponującej prezentacji i sugeruje, że ludzie na północy powinni udać się jak najdalej na południe, być może nawet do Meksyku. Wiceprezydent ponownie nie zgadza się ze wszystkim, co mówi Jack, ale tym razem szybko zostaje zbesztany przez zespół prezydenta za to, że nie zwrócił na to uwagi, kiedy powinien. Aby ułatwić plan, Jack pisze linię na mapie USA wszystkich ludzi, którzy wciąż mogą zostać ewakuowani i wyjaśnia, że niestety jest już za późno dla tych, którzy są daleko, ponieważ każdy, kto wejdzie na ten obszar, umrze z powodu mrozu. Po wyjściu Jacka, wiceprezydent próbuje ponownie zaprotestować przeciwko ewakuacji, ale prezydent ignoruje go i zatwierdza plan Jacka. Po powrocie do stacji Terego budynek traci zasilanie, a zespół decyduje się na picie, ponieważ nie sądzą, że zostaną uratowani. W Nowym Jorku biblioteka również nie ma zasilania. Bezdomny zauważa, że powódź zamarzła, a ludzie korzystają z okazji, by chodzić po lodzie, aby udać się na południe, więc ocaleni w bibliotece zaczynają przygotowywać się do tego samego. Sam próbuje ich powstrzymać, informując ich o tym, co opowiedział Jack, ale większość ludzi ignoruje go i i tak odchodzą. Tylko niewielka grupa zostaje z tyłu, a ponieważ temperatura spada tak szybko, nie mają innego wyjścia, jak tylko zacząć palić książki, aby ogrzać to miejsce. Rozbijają też automaty z jedzeniem, by uzyskać do niego dostęp i używają dywanów jako koców. Poza miastem ludzie cierpią z powodu zimna i żałują, że opuścili bibliotekę, niektórzy z nich również zaczynają umierać. W międzyczasie Meksyk zamyka swoje granice, ponieważ nie może przyjąć więcej amerykańskich uchodźców. Wszystkie drogi utknęły w korku, więc ludzie zaczynają przekraczać rzekę, aby dotrzeć do Meksyku jako nielegalni imigranci. Kilka godzin później ruch w końcu rusza ponownie, ponieważ amerykański prezydent osiągnął porozumienie, umorzy cały dług Ameryki Łacińskiej w zamian za otwarcie granic. W szpitalu w Waszyngtonie Lucy czyta jednemu ze swoich pacjentów, gdy otrzymuje złe wieści, ludzie spanikowali i uciekli, więc nie ma już karetek. Współpracownik mówi, że jest policjant z pługiem śnieżnym, który może pomóc, ale pacjent nie może być przewieziony niczym innym niż karetką. Lucy każe współpracownikowi wyjść, a sama zostaje z dzieckiem i czeka na odpowiednią pomoc.
Wracając do Jacka, jest zaskoczony, że otrzymał pomoc od Franka i Jasona, aby uratować Sama. Korzystając ze sprzętu naukowego stworzonego na Antarktydę, przemierzają zamarznięte ziemię w swojej ciężarówce, ale w końcu pojazd trafia na blokadę drogową. Teraz nie mają innego wyjścia, jak tylko iść pieszo, używając rakiet śnieżnych do poruszania się na śniegu i pozostając w kontakcie z liną. Udaje im się iść konsekwentnie przez kilka godzin, ale nie wiedzą, na co stąpają z powodu śniegu, a w pewnym momencie wchodzą na szczyt budynku. Szyba pęka i Frank natychmiast wpada do środka, pociągając za sobą pozostałych. Jackowi ponownie udaje się powstrzymać upadek siekierą, ale szyba pod nim również zaczyna pękać. Najpierw Frank odcina koniec liny, aby uwolnić główną torbę z zapasami, ale to nie wystarcza, więc Frank również przecina swoją linę. Jego przyjaciele krzyczą za nim, gdy Frank spada i umiera. Następnie Jack i Jason rozbijają namiot, aby spędzić noc. Do szpitala w końcu przyjeżdża karetka pogotowia, by zabrać Lucy i pacjenta. W Białym Domu prezydent również zostaje ewakuowany, ale chwilę później wiceprezydent otrzymuje wiadomość, że prezydent został złapany przez burzę i nie dotarł na miejsce. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej astronauci widzą, jak ogromna chmura pokrywa planetę i robią kilka zdjęć, aby wysłać je do Janet. Gdy tylko je widzi, przewiduje, że kanadyjska burza uderzy w Nowy Jork w ciągu godziny. W bibliotece Laura nie może spać, więc Sam rozmawia z nią, w końcu przyznając się do swoich uczuć. Laura odpowiada pocałunkiem. Rano grupa odkrywa, że Laura straciła przytomność z powodu gorączki. Sprawdzają objawy w książce medycznej i sprawdzają jej nogę, zdając sobie sprawę, że skaleczenie z poprzedniego dnia spowodowało zatrucie krwi. Książka mówi, że potrzebuje penicyliny natychmiast, w przeciwnym razie straci nogę, więc Sam postanawia udać się do statku towarowego, aby poszukać lekarstwa, a Brian i JD zgłaszają się na ochotnika do pomocy. Trio szybko dociera do statku, nieświadome, że ich zapach jest wychwytywany przez wilki, które uciekły z zoo. Drzwi do ambulatorium są zamknięte, więc Sam wychodzi przez okno korytarza i ostrożnie wspina się po ścianie. Rozbija okno ambulatorium i wchodzi do środka, gdzie otwiera drzwi swoim przyjaciołom, a Brian znajduje penicylinę. Sam chce natychmiast wracać, ale Brian i JD zwracają uwagę, że powinni też zdobyć jedzenie. Kiedy są w kuchni, trio zostaje nagle znalezione przez wilki, które zaczynają gonić ich przez statek. Wilkowi udaje się ugryźć Jasona w nogę, więc Sam uderza go w głowę, aż puszcza przyjaciela i zamykają za sobą drzwi. W tym momencie oko burzy w końcu obejmuje Nowy Jork. Sam zauważa to i obmyśla plan, wywabi wilki z pokoju, aby jego przyjaciele mogli zamknąć drzwi. Następnie Sam przechodzi przez ścianę na zewnątrz, aby ponownie użyć okna, ale przypadkowo nadepnął na potłuczone szkło i zwrócił uwagę wilków wcześniej niż planował. Szybko zaczyna biec i po kilku zakrętach udaje mu się zwabić je do korytarza i zamknąć drzwi. Wilki udają się na drugi koniec korytarza, aby spróbować dostać się do kuchni, ale Brian i JD już zamknęli te drzwi i teraz zbierają zapasy.
Umieszczają wszystkie rzeczy i rannego JD na łodzi i wyciągają go ze statku w tym samym czasie, gdy budynki wokół nich zaczynają pokrywać się lodem i spadać. Brian i Sam muszą podnieść JD i pobiec do biblioteki, gdzie wchodzą do ciepłego pokoju tuż przed zamarznięciem reszty budynku. Grupa natychmiast pracuje nad wzmocnieniem ognia. Na pokrytym lodem krajobrazie Jack i Jason wciąż się poruszają, ale w końcu Jason upada z powodu wyczerpania, a Jack musi ciągnąć go przez śnieg. Kiedy odkrywa oko burzy, natychmiast zaczyna kopać w śniegu i znajduje otwarty otwór wentylacyjny, przez który wyrzuca Jasona i siebie tuż przed zamarznięciem tego obszaru. Kilka godzin później Jason budzi się, aby znaleźć namiot i kilka rozpalonych ognisk. Gdy tylko Jack go widzi, chce iść dalej, nie słysząc pomysłu Jasona, aby poczekać, ponieważ Jack myśli, że Sam może nie przetrwać długo. Gdy Jack i Jason idą przez burzę, wszędzie napotykają zamarznięte ciała. Zatrzymują się tylko na noc w namiocie, a Jack komentuje, że ludzkość przetrwała epokę lodowcową, ale jeśli nie będą bardziej ostrożni od teraz, nie przetrwają tej. Jakiś czas później Międzynarodowa Stacja Kosmiczna zauważa, że burza rozprasza się w Europie i w końcu znów widzą ląd. W tym samym czasie Jack wychodzi z namiotu i widzi, że niebo się rozpogodziło. Jemu i Jasonowi łatwiej jest teraz chodzić i wkrótce docierają do Nowego Jorku, gdzie Statua Wolności jest całkowicie zamarznięta, a kilka statków utknęło w lodzie. Kiedy GPS wskazuje, że stoją na szczycie biblioteki, Jack jest zdruzgotany, gdy zdaje sobie sprawę, że jego syn mógł zostać zasypany przez śnieg. Odmawiając poddania się, duetowi udaje się znaleźć otwór w śniegu i wejść do budynku przez okno. Rozglądając się dookoła, zaczynają tracić nadzieję, ale w końcu widzą światło pod drzwiami i otwierają je, aby znaleźć grupę żywą i zdrową, nawet Laura czuje się lepiej. Sam i Jack szybko łączą się w ciepłym uścisku. Jakiś czas później w Meksyku wiceprezydent przejął obowiązki nowego prezydenta i po usłyszeniu o ocalałych w bibliotece ogłasza w telewizji, że się mylił i że rozpocznie wielką operację ratunkową, aby odzyskać ludzi, którzy utknęli w północnych Stanach. Wkrótce helikoptery docierają do Nowego Jorku i zabierają grupę, w tym psa. Znajdują również wielu ocalałych w innych budynkach. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej astronauci obserwują Ziemię i zauważają, że jest to najczystsze powietrze, jakie kiedykolwiek widzieli. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.